Spójrzcie na filmik, który przysyła Dusia.
A gdzie ona jest?
Eksploruje nieznaną dotąd podwodną grotę.
O, ależ tutaj są cuda!
Wgram ten filmik do komputera, żebyśmy przyjrzeli się całej grocie. To chyba kalmar i jakieś tropikalne wodorosty.
Dno jaskini jest purpurowe i pofalowane.
Te małe zwisające skałki coś mi przypominają.
To dlatego, że to są zęby, a to dno to język.
Jakim cudem jaskinia może mieć zęby i język?
Takim, że to nie jest żadna grota, Piniu. To jest rekin wielorybi.
Rekin wielorybi! Dusiu! Słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie. O co chodzi?
Nie jesteś w żadnej grocie. Jesteś w paszczy rekina. Uciekaj, szybko!
O, niedobrze. O, mój aparat!
Dusiu, halo, jesteś tam?
Tak, kapitanie, nic mi nie...
Przy zamkniętej szczęce sygnał się nie przebije.
Dusia jest uwięziona w paszczy rekina.
Musimy ją ratować. Piniu, włącz oktoalarm. Oktonauci, wszyscy do sterowni! Moi drodzy, oto rekin wielorybi.
Nie, Natku. Rekin wielorybi nie jest wielorybem. To największa morska ryba. Jest tak duży jak szkolny autobus.
Tak duży, że Dusia pomyślała, że to jakaś jaskinia i teraz jest w niej uwięziona jak w klatce.
Jak ten rybowaty, wrednowaty śmiał połknąć jedną z naszych?
Myślę, że nie zrobił tego z premedytacją. Rekin wielorybi żywi się planktonem, a to oznacza, że nie używa swoich zębów do gryzienia. Po prostu otwiera paszczę i wciąga wszystko, co jest na zewnątrz.
Ale jednak połknął naszą Dusię. Musimy ją wyciągnąć.
Przyda się panu wykrywacz rekinów. Gdy jakiś będzie w pobliżu, detektor zacznie świecić.
Kocurro, Piniu, do pływaka A. Kseniu, otwórz oktowłaz.
Robi się, kapitanie.
Dziwne. Radar pokazuje, że rekin powinien być tuż przed nami. Ale nigdzie go nie widzę.
Pewnie planuje jakiś podstępny atak.
Poza tym nie zaświecił się nasz detektor.
Wyjdźmy na zewnątrz i rozejrzyjmy się trochę. Piniu, zostań tu i miej na wszystko baczenie.
Tak jest.
Kocurro, oto nasz plan, gdy już znajdziemy rekina. Musimy otworzyć jego paszczę i wśliznąć się do niej po dusie.
Ale najpierw to ja go normalnie tak zakręcę jak spaghetti na widelcu.
A ja w tym czasie wkręcę się w to twoje spaghetti.
Kapitanie! Kocurro! Kapitanie! Za wami! To on! Rekin wielorybi!
Chyba nigdy nie nawijałeś spaghetti na widelec.
W sumie zawsze wciągałem bez sztućców. Dusia!
Dusia! Idźmy wzdłuż języka, a na pewno ją znajdziemy. Start!
O! A, ten jęzor ma chyba łaskotki.
Musimy stąpać ostrożnie i delikatnie.
Coś mi się zdaje, że tędy weszliśmy.
W takim razie musimy zawrócić. I jedziemy!
Dobrze, że się było czego złapać, bo byśmy się wywalili.
To są skrzela. Rekin wielorybi wypuszcza nimi wodę, ale pożywienie zostaje.
Jest możliwość, że Dusia mogła nimi wypłynąć?
Nie, jest zbyt duża.
Ale ta ścianka jest gąbkowata.
Ta gąbkowata ściana również pozwala rekinowi wypuszczać wodę, zatrzymując pożywienie.
Zdaje się, że zatrzymała też spinkę Dusi.
Ale Dusia musiała się przecisnąć.
Czyli ona jest za tą ścianką?
Nie ma czasu do stracenia. Nabieramy dużo powietrza i włazimy!
Kapitanie! Kocurro! Słyszy mnie ktoś w ogóle? Nie przypuszczam. Nie warcz na mnie, co? On nie warczy. On jęczy. Chyba jest chory. A jak ktoś jest chory, to ja mu pomagam. Nawet jak jest wielki jak szkolny autobus. Z uchem jest wszystko w porządku. Nos też w dobrym stanie. Teraz zbadam brzuch.
A, brzuszek cię boli, biedny rekinek. W twoim brzuszku są moi przyjaciele. Pewnie nie jest ci z tym za dobrze, bo zazwyczaj jadasz dużo mniejsze rzeczy. Ale wiem, jak ci pomóc, kolego. Na nic spazmy, na nic jęki. Już pomagam na twe męki.
O! Zdaje się, że gdzieś wylądowaliśmy.
Przepraszam, czy to pan kliknął?
Właśnie myślałem, że ty tak kliknąłeś.
Skoro to nie kliknął pan, ani nie kliknąłem ja, to kto albo co mogło tak kliknąć, się pytam w tej sytuacji.
Cześć, panowie! Miło was widzieć!
Dusia, znaleźliśmy cię!
I jesteś cała i zdrowa!
To niesamowite! Możliwe, że jestem pierwszą i jedyną osobą na świecie, która zrobiła zdjęcia rekinowi wielorybiemu od wewnątrz!
Nie chcę ci przerywać tej cudownej sesji, ale jako że jesteśmy w żołądku rekina, to proponuję się ewakuować, zanim wciągnie nas jeszcze dalej. Oktonauci, proszę wskakiwać i wyskakiwać. Jedno po drugim. Udało się. Jesteśmy w punkcie wejścia.
Ale on tę japę ma zakleszczoną na amen!
Aktywacja hełmów. Cofnijcie się.
Chuchro to pan nie jest, kapitanie, ale jednak kocia moc zawsze to coś więcej, prawda? Odsunąć się proszę! Wkraczam do akcji! Uwaga!
Chyba musimy to zrobić wszyscy razem.
Powiedz a. No co jest, nie otworzysz buźki? Przecież żeby jeść plankton, musisz otwierać buźkę. Rekin wielorybi, bóle brzucha. Jeśli chcesz, by otworzył szczękę, pobudź jego skrzela.
Jak się sprężymy i zrobimy to z całych sił, damy radę. Gotowi?
Gotowi!
Gili, gili, gili!
Pozycja.
Gili, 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 gili!
Gotowi?
Gili, gili!
Start! Pinio!
Chodziło o to, żeby powiedział a.
Uwolniłeś nas!
I wyleczyłem rekinka z bólu brzucha.
Haha! Cwany z ciebie pingwin! A to czemu?
Kompletnie nie wiem, które z tych zdjęć wysłać na konkurs do National Geographic.
Wszystkie są świetne.
Moim zdaniem powinnaś wysłać wszystkie.
Ja bym jednak nie optował za tym.
No, to mogłoby być źle odebrane.